Please allow me to introduce myself. I'm well contained. Been around for a long, long way. So many lands, so long fame. That was round when Jesus Christ and bled without a pain. Made down to the island, washed his hands and sealed his fate. Pleased to meet you.
Nie.
Guess my name.
Monita nie może tego zrobić.
Puzzling you is the nature of my game.
Puszczaj.
Stuck around Saint Petersburg when I saw it was a time for a change. Killed the Tsar and his ministers, Anastasia springed in vain. Rode a tank, held a generous rank, when the blinks red red and the body stank. Pleased to meet you, hope you guess my name. Oh yeah. Oh, what's puzzling you is the nature of my game. Mm, yeah. I watch with glee while the kings and queens walked in the cave, all the gods and queens. Shout it out if you get me. Oh yeah.
Estamos invitados a tomar el té. La tetera de porcelana, pero no se ve. Yo no sé por qué. La leche tiene frío. Yo la abrí.
Beatriz, ¿qué haces acá?
Co tu robisz?
Ah, estoy cantando, Freddy.
Śpiewam.
Ah, bueno, le preparo el té para Mechita.
I parzę herbatę dla Mercedes.
Eh, eh, ¿Por qué no vas a casa así descansás?
Czas do domu.
Ah, vamos a casa a descansar.
Powinnaś odpocząć. Dobrze.
Tomaste la pastilla de la chinta.
Zdrzemnę się. Wzięłaś pigułkę?
Ah, la, la rosa.
Tę różową?
Las perdí.
Zgubiłam je.
Vamos a buscar.
Poszukamy.
¿Será que me llevó la masita?
Dejá las masitas acá y vamos a buscar.
Wezmę ciasteczka. Zostaw.
Está bien, pero la, la rosa era, ¿no?
Już dobrze. Samochód gotowy do wyścigów? Tak, porozmawiajmy o tym, co jest dzisiaj najważniejsze, czyli o Constancji Insui i jej kolekcji. Dlatego tak bardzo go kocham. Kiedy ślub? Proszę o takie sprawy nie pytać. W marcu. Wspaniale. Poczekajcie, ja nie...
Uh, masita, sí.
Ciasteczka, pycha.
Venir, que te reciban así de esa
Miło, że mnie tak witają. Nie. Zaraz, nie tak nerwowo. Chcesz mnie zabić?
No importa, no toque lo que no es suyo.
Ani się waż tego tknąć. Na co patrzysz? Kim jesteś?
Partamos de la base. ¿Quién sos? ¿Quién sos?
Beatriz, żona Alfredo Uribe, zastępcy szefa.
Yo soy Beatriz,
Znasz go?
gerente general de la empresa. No sé si te suena. ¿M?
Tak.
Ah, bueno, entonces ahora mismo, porque si no el que suena sos vos.
Wyjdź, bo pożałujesz. Zaraz, to szef mnie tu zatrudnił. Martin Quesada.
Sí.
Jefe.
¡Ah!
A co mnie to obchodzi?
Vos, viste, el, el, el que sabe.
Mira, a mí no me importa quién te contrató, ¿eh?
Ciastka są moje i koniec.
Las masitas son mías y punto final.
Está bien, está bien.
Sí,
Wiesz, co możesz z nimi zrobić?
Masita, quédate, que ni que fueran que de oro, che.
Pero
Idziemy.
¿Qué pasó?
Dokąd mnie zabierasz?
Puta, se llevó la masita, hay que ser
Wzięła ciastka. Wariatka. Ja mam naprawić wam komputer? Wezwijcie kogoś. Jesteście do niczego. Połącz mnie z Martinem. Linia zajęta.
Ay, yo tampoco, ni línea ni vengo.
Mówicie o mnie? Mamy czterdzieści linii, wszystkie są zajęte? Beatriz, daj mu swoją pigułkę, zaczyna szaleć.
Trastornado.
Ciasteczko.
No te acordás lo que te dijo el médico, no podés, además se las traje para mi chica.
Pamiętasz, co mówił lekarz? To prezent dla Mercedes.
¿Mm?
Jesteś kochana, dziękuję. Zaraz zjem ciasteczko.
Ay, toma.
Już działa.
Sí. Soltá esto, soltalo.
Odłóż je na tacę. Nie szkodzi, i tak jestem na diecie. Dziękuję za przybycie. Wielkie dzięki, na razie. Nie piszcie o ślubie, powodzenia. Mam dość, idziemy? Dokąd? Skończyło się. Zostało mnóstwo szampana. Nie odchodź. Poczekaj. Odważny jesteś. Odczep się. Moje kondolencje. Nie denerwuj mnie. Jest przerażony, wkrótce wyścigi. Nie odzywaj się do mnie. Czy to możliwe? Jasne. Co jest, Alfredo? Wybacz, że przeszkadzam, ale przypominam, że musimy złożyć ofertę na przetargu.
Presentar los pliegos para la licitación del embalse.
Później. Dokumenty trzeba złożyć do południa, jutro.
Mañana, antes del mediodía.
Są gotowe?
Falta tu firma.
Brakuje tylko twojego podpisu. Dobrze, już jadę. Pilnuj tego, bo jeśli te dokumenty wpadną w łapy konkurencji, będzie po nas.
Martu, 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 Martu.
Nic nie powiesz?
Martu, eh, no me decís nada.
O czym?
Que volví con Rolu.
Znowu spotykam się z Rolando. Świetnie.
Martu, ya sé que no te
Wiem, że go nie lubisz, ale bądź miły. Gdzie Monita? Pojechała. Jak to? Skończyła pracę i poszła do domu. Całuję.
A ver si barren un casa, que esto parece un
Nikt tu nie sprząta oprócz mnie. Żyjemy w brudzie, na śmietnisku.
de la mugre, no va a tapar la mugre acá.
Co robisz?
Estoy barriendo, cuenta que estoy barriendo, la basura, che.
Zamiatam, nie widzisz? Z drogi. Co się z tobą dzieje? Wciąż jesteś na mnie zła?
¿Qué seguí enojada por lo del Omar?
Przepraszam.
Pero si yo ya te pedí perdón, vos tenés razón.
Opowiedz mi wszystko.
dale, Perdoname. Bueno, por lo menos contame qué pasó.
Ani słowa o Turce.
Si es de eso que me vas a hablar, porque tendría que haber matado.
Powinnam ją zabić. Przez nią straciłam chłopaka i przyjaciółkę.
Sin novio, me quedé sin amiga, me quedé sin nada.
Kimberly, chodź. Zaraz.
Déjate de romper la pelota, che.
Ja też mam dość.
Tiene también este.
Bueno, por lo menos una amiga.
We mnie masz przyjaciółkę. Bardzo cię kocham.
Bueno, basta.
Wystarczy.
Está bien, yo te voy a perdonar, ¿viste?
Wybaczę ci, ale trochę później.
Pero te voy a perdonar después, vos.
Potrzebuję czasu.
Deja que se me pase porque así a mí no se me pasa, ¿sabés?
Ale tej dziwce Turce nigdy nie przebaczę.
Pero a la trola esa no la pienso perdonar, mona.
Turka nie jest dziwką.
El cuerpo que tiene.
Wygląda wyzywająco, ale ma dobre serce.
Sapil que tiene de acá. Gracias, corazón. Así que soy.
Dziękuję, że mnie wysłuchałeś.
Mira, defendela ahora.
Nadal jej bronisz?
¿Qué haces de nuevo con el pibe?
Co robiłaś z tym chłopcem w sypialni? Monita, przestań.
Para la cucha.
Zamknij się. Idź już.
No pasa nada, lo que pasa es que me
Zobaczył, jak płacze i przyszedł mnie pocieszyć.
Pero...
Czy już nikt mi nie wierzy?
Una yo. Vos tampoco me creés, Monita.
Wyglądasz jak top model. Mówisz o moim stroju? Nie żartuj. Powtarzasz się, nudziarzu. Nastrój nie dopisuje? Nowa praca cię wkurza? Podaj piwo i nie wspominaj o robocie. Piwa? Jasne. Tak szybko cię wywalili? Chciałbym. Niestety muszę tam wrócić. Jutro, pojutrze i popojutrze. Nie chcesz pracować? Od lat szukałeś pracy. To koszmar. Praca jest super. Trzeba wstawać o szóstej rano, potem jechać zatłoczonym autobusem, wypełniać polecenia różnych idiotów. To do mnie nie pasuje. Jestem wolnym strzelcem. Lubię niespodzianki. Czekam, co dzień mi przyniesie. Jesteś leniem. Siedź cicho. Nie przyłożę ci, bo nie chcę poplamić twoją krwią nowego garnituru. Załatwię to później.
¿Querés que te diga una cosa? Me gustaba más el Quique de antes.
Wolałem starego Kike.
¿Qué querés que te diga? Mirá, te voy a decir una cosa.
Powiem ci coś. Stary Kike nie żyje.
El Quique de antes, el Quique de ahora.
A nowy musi wyjść.
Si ustedes quieren ver el Quique de ahora, es este desastre.
Mam coś do załatwienia. Wpadnę kiedyś, żeby trochę poćwiczyć.
Y ahora me voy porque tengo cosas que hacer. Y andás a ver si me rajan y vengo acá y hago dos flexiones de brazos. Chao. ¿Cómo lo cambió el laburo?
Praca go zmieniła.
Pibe.
Jest innym człowiekiem.
Otro, el mismo atorrante de siempre, se fue y dejó de dar por la cerveza.
Nic się nie zmienił. Znowu nie zapłacił za piwo.
Bueno, no te calentes, no te calentes.
Spokojnie. Jest taki sam.
Siempre, no te